Kino Mówi, witam, Jakub Duszyński. Za chwilę wspólnie obejrzymy filmową biografię Fridy Kahlo, wybitnej malarki XX wieku, zrealizowaną przez Julie Timur. Z tej okazji moim gościem dzisiaj jest pani Manuela Gretkowska. Witam panią.
Odwituję.
Już za 2 miesiące w Berlinie gigantyczna wystawa, retrospektywa twórczości Fridy Kahlo. Dzisiaj za chwileczkę obejrzymy filmową jej biografię. Kiedy ogląda pani jej obrazy, co pani w nich znajduje? Jakby pani scharakteryzowała w ogóle jej twórczość?
Te obrazy obserwują widza. Są jak taka pineska bólu źrenice Fridy Kahlo. Czuję to, co chciała chyba przekazać. Ból i cierpienie. Przerażają mnie.
Czy zupełnie inny byłby pani odbiór, gdyby nie znała pani jej biografii? No bo znamy tą biografię zarówno z jej pamiętników, zarówno z książek, teraz z filmu. W jakich okolicznościach ta kobieta zaczęła tworzyć?
Czy gdybym nie znała tej biografii, patrząc na poprzebijane ciała, prawie jak męczennica, święty Sebastian czy Jezus na krzyżu, trudno nie czuć tej emocji. Ona zaczęła malować z powodu wypadku. Powiedziała, że w jej życiu przytrafiły się dwa wypadki. Ten w autobusie, który spowodował rozpad jej ciała, i spotkanie męża Diego.
Diego Rivera, komunista, muralista, był o 21 lat od niej starszy, związali się ze sobą, ale to był no właśnie taki związek dosyć wybuchowy. Jakby pani w ogóle określiła ten związek kobiety i mężczyzny?
Przez to, że to byli artyści, to było spotkanie takich dwóch archetypów. Kobiety i macho meksykańskiego.
Wielkiego, potężnego.
Jak góra, jak wulkany wokół miasta Meksyk. I tej drobniutkiej dziewczynki, kiedy widzi się jej zdjęcia, gdy miała 22 lata, wygląda na 15, po prostu malutka, chudziutka. I to było to zderzenie. Bardzo dużo osób po śmierci Fridy Kahlo chce z niej zrobić świętą, autentyczną świętą katolicką.
Element męczeństwa chyba jest tutaj dosyć ważnym kluczem do zrozumienia tego rysu świętości.
Dokładnie. Nie tylko cierpienia cielesnego, ale też psychicznego, bo to, co w tym małżeństwie się działo, ona przeżyła po prostu to, co większość kobiet meksykańskich. Została umartwiona za życia. Też nie była świętą, stąd też pomysł na jej postać jako symbol feminizmu, osoby wyzwolonej. Dla mnie ona jest tak uosobieniem Meksyku w jakiś sposób, bo Meksyk jest krajem rewolucji, krwi, wulkanów, trzęsień ziemi, cierpienia i zdrady. Historia Meksyku to jest historia zdrady. Od Corteza, który przybył, po Zapatę, który też zginął z powodu zdrady. I te zdrady w ich małżeństwie, Fridy Kahlo i Diego Rivery, są jak gdyby, artyści są archetypem, przetwarzają Świat, w którym żyją, sublimują, trudno powiedzieć, ale doprowadzają do krańcowości, którą potem widać w sztuce. Dom Fridy Kahlo jest przerażający.
No właśnie, bo pani była w Meksyku i odwiedziła pani jej dom. Jak pani to odebrała, to miejsce? Co tam pani takiego zobaczyła?
To znaczy, może wydawać się piękny, jak ktoś kocha Meksyk z pocztówek, to jest taki niebieski, piękne kolorki, ale w środku, kiedy się idzie przez te pokoje i widzi się jej gorset, to jest to gorset jak gdyby istoty, która wychodzi, motyl się rozwija z takiego kokonu, a to jak gdyby kokon cierpienia. To jest niewiarygodne, to jak takie narzędzia tortur w średniowieczu, takie klatki, w których trzymano ludzi. Ona miała kilkanaście razy operację kręgosłupa.
Namalowała ten kręgosłup jako taką spękaną kolumnę antyczną, prawda?
Kolumnę. Dokładnie tak to wyglądało. Nad jej łóżkiem, może szokować osoby, które przeżyły komunizm, taka makatka z tyłu, Marks, Engels, Lenin, Stalin. Co tym bardziej szokujące, że jej kochankiem był Trocki, który ginie z rozkazu Stalina. Ona go naprawdę kochała, Trockiego. Stalina też. Więc to jest zupełnie inny świat. Świat przebiegunowany w jakiś sposób.